Hej, siemaneczko ludziska, z tej strony TheVitoRia, a to kolejny odcinek z Euro Truck Simulator. Moi drodzy, ta gierka jest dosyć ciekawa, więc jeszcze trochę w nią będę grała. Jak na razie to dopiero drugi odcineczek, więc zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Teraz muszę znaleźć wyjazd. Tak troszkę nie widzę. Nie widzę wyjazdu. Tam skręt. No tak, to jest. Dobra, gdzie teraz my? Aha, musimy zjechać na ten pas. Czemu migasz? O, dobra. Jest git. Oj, trochę już za szybko. Oj, kurczę, mikrofonika jeszcze. Nie wiem, nie podgłośniłam, ale teraz myślę, że będzie dobrze. Dobra, bo muszę nie przekraczać prędkości, bo zaraz mandaty się posypią. Co my tu wieziemy? To jest chyba paliwo. Co myślicie? Chyba tak. Ja już w sumie nie pamiętam. Ojojo, ojojo. <laughs> Znowu przekroczyłam prędkość. No tutaj słabo wygląda, chyba pójdę na pierwszą osobę. Wtedy lepiej to się będzie patrzało wszystko. <laughs> Jak mówiłam w poprzednim odcinku, że brakuje radia, to nadal się tego trzymam. No tak dosyć cicho jest, tak. Słabo, słabo, powiem wam. Bez radyjka jednakże. No dobra, masz 80 jechać. Lepiej, a przyhamujemy. Bo czerwone. Na Pragę pojedziemy. No to muszę zmienić w sumie. Gdzie jest ten mrygacz? Nie! O! Uniknęliśmy wypadku. Dobra, co się dzieje? Ej, no ale autobus nas by mógł przepuścić, proszę bardzo. Kolega nas chyba przepuszcza. Dzięki, kumpel.
Nie wiem, jak się dziękowało. W sumie światło muszę włączyć. Gdzie były światła? Dobra, tu się dziękuję, a światełko to są wycieraczki. O Jezu, oj, co się stało? Kurczę, Molek. No nie, no. Jak się światło włącza? Ja nie chcę przytrzymać, ja chcę... O, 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 mam. Dobra. Wyprzedzają mnie. No co za typeczek, no. A jak zaraz tego... O nie, nie, nie mogę, nie mogę tak szybko jednak. Jak ja się rozpędzę tym tirem, to zaraz, kurczę, mandat dostanę. Tak to się skończy. Tu zawijaski będą, tak sobie patrzę teraz. Mam większe to światło, bo już nic w sumie nie widzę.
15 stopni jest w tym samochodzie. No to słabo, słabo. A jaka ładna rzeczka sobie płynie. Teraz tak spoglądam, że to dosyć daleko będzie. Ojeju, no nie mogę chyba patrzeć na nawigację, bo potem zjeżdżam. Na godzinę i 15 minut. Szacowany czas. Jedziemy sobie. W ciemnościach jedziemy sobie.
Oh nana, just be careful nana, love and simple nana, promise me no promises. Oh no, deszcz pada. Oh no. Tylko nie to. Jesteśmy już prawie. Jesteśmy w Pradze i teraz chyba jeszcze sobie podjechać. 90 kilometrów. O. Nie no, w deszcz to jeszcze nie jechałam. O Boże, Boże. Szybciej te wycieraczki powinny chodzić. Co jest z nimi? A już wiem, co zrobię. O, o, o. O, ale się błyska. Grzmi, błyska, wszystko. Śniegu brakuje. Albo nie, gradu, o. Oj nie, wyłącz to. Wyłącz to. O. No to głośniej go słychać niż w kabinie. O. Dość realistyczne jest to. Nie powiem. Co z tego, że jedziemy przeciwnym pasem? Co z tego? Kurde. <laughs> No jedź, jedź, jedź. O Boż, o Boż. No i będę płaciła. Nie podoba mi się to. Dobra, 40 kilometrów. To już na chillku myślę. To jest ciszej o wiele. Fajnie, że swoich rąk nie widzę ani nóg. Fajnie, że mogę zobaczyć fotel, na którym siedzę. Ciekawe, ciekawe. Nie da się przyspieszyć tych wycieraczek? No da się chyba, da. O! Nie wiem, jak to zrobiłam, ale dobra. A nie, dobra. Nie, dobra. Dobra. Lecz nie jedź. O, policja jechała. Au, wow, wow. Oj, dobrze, że daleko to było. Zmienię pas. No i dobra, można jechać. O, już 3 kilometry zostały. O, koleżkę mamy. Koleżkę mamy po... O, pełno po lewej, na wprost.
Będziemy musieli skręcić. O, pomarańczowe, dobra, nic się nie dzieje. Ale czemu? O, dobra. Oj. No, zmieszczę się. Oj, oj. Dobra, zaliczy nam to, czy nie zaliczy? O, dobra. Nie, ja parkować to chyba nie chcę. Chyba że to możemy wypróbować. To takie łatwiejsze. Dobra, zobaczę. O jest. Aha. W sumie to jestem już prawie tak w tą stronę, ale dobra. Przejdź do strefy rozładunku. Proszę bardzo, przechodzę. Zaliczy mi to? Chyba nie, nie zalicza mi tego. No cóż. To muszę wyprostować. Teraz myślę. Nie, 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 przyczepo, nie skręcaj. Nie skręcaj, żeż przyczepo mała. Ale czemu? Chwilunia. Znowu będą męczarnie. Bo on mi skręca, on nie chce do tyłu jechać, on mi skręca. No patrzcie to, co robi. No nie, ja nie mogę, no. Nie wytrzymam zaraz. Czemu on nie chce? On się popsuł to chyba. No ja już wiem, dobra, ja już wiem. Albo nadal nie wiem.
Dobra. Albo nie, dobra, znowu mi skręca ta przyczepa. Nie, nie lubię tej przyczepy, naprawdę. No nie lubię tej przyczepy, no. Nie w tą stronę. Nie, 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 lepiej nie, w sumie nie kombinujemy. I co teraz? No przecież zaparkowałam, no. No bez jaj. O, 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 o. Jest, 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 jest. Kara za uszkodzenia. O jest. 176 euro. No sporo. No dobra. Udało nam się. Jest git. Ludziska, dzięki, że oglądaliście. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. Tak na zachętę, wiecie. Trzymajcie się. Cześć!